Domyślne ustawienia systemu eduSky wymagają, aby każde powiadomienie wysłane zarówno mailem, jak i SMS-em było potwierdzone przez właściciela lub pracownika sekretariatu. Aby to zrobić, wybierz zakładkę Wiadomości do zatwierdzenia. Klikając na tytuł wiadomości możesz sprawdzić poprawność wpisanej wcześniej treści. Korzystając z przycisków dostępnych pod listą, możesz zaznaczyć oczekujące wiadomości i zmienić ich status na zatwierdzone lub odrzucone. Aby zaakceptować wysyłkę wybranych wiadomości, zaznacz pozycję pojedynczo i wybierz Zatwierdź. Pamiętaj, że wiadomości z systemu eduSky wysyłane są co 5 minut. Status wysłanych wiadomości możesz sprawdzić w zakładce Wszystkie.